Stopień dwudziesty dziewiąty Ryb, władca Neptun. Daje pobożną, dobrą, uczciwą i sprawiedliwą naturę. Filozoficzny typ umysłu, silną intuicję, dar przewidywania i prorokowania. Wrażliwość, dobry smak, subtelne rozumienie piękna, koloru i kształtu. Erudycja. Z jednej strony człowiek jest marzycielem, idealistą, utopistą, a z drugiej pragmatykiem o realnych poglądach na życie. Ma dużo pomysłów i planów, do realizacji których potrzebna jest współpraca. Pociąga go to, co nieznane. Ma zdolności do nauki i badań. Zdobywa wiedzę tajemną. Kocha sztukę. W pierwszej połowie życia boi się przyszłości, walczy o niezależność, samodzielność i wolność oraz swobodę duchową. W drugiej połowie czekają go dobre zmiany, szczęśliwa miłość, udane małżeństwo, dostatek. Jeżeli planeta w tym stopniu bądź Neptun jest negatywnie aspektowany, mamy samowolę, swoistą moralność, dziwactwa, rozwód, wdowieństwo, rozłąkę z bliskimi, krewnymi, przyjaciółmi z różnych przyczyn. Możliwe też kalectwo fizyczne albo ciężkie choroby o chronicznym charakterze.